Bebe, witam, witam widzowie. Witam, witam. Tego typu Benz. Witam, witam. Akurat robię obiad widzowie tego typu Benz. Tego typu. Łobamy tego typu. Subujcie kanał Takiej Bonzo TV tego typu. Łobamy tego typu.
Łobabę tego typu. Jak tam żyjecie? Ja dopiero wróciłem z marketu, widzowie. Ja dopiero tutaj, bo już obiad jest zrobiony. Tylko teraz ja muszę tutaj rozłożyć, widzowie, tego typu. Łobabę. Jak tam żyjecie, widzowie? Dzisiaj za dużo tych streamów odpalam. No ale powinniście, widzowie, się cieszyć, że nie jestem chamem. Bo nie jestem, widzowie, chamem. I trzeba iść do przodu, nie do tyłu. Od tego zacznę. Ja się staram tutaj dla was coś zrobić. A wy, widzowie, łapałem tego typu. Co tam się dzieje? Pozdrawiam tego. Dzięki, ja też pozdrawiam tego typu. Ja też pozdrawiam was. Łobaben. A, sorry, jeszcze raz. Widzowie, bo jednym palcem zahaczyłem i dlatego.
Jeden palec to jest... Nie każdy umie to zrobić, widzowie. Coś wam powiem, widzowie. To jest taka frajda, taka zabawka. Jak na przykład nie wiecie, co z rękami robić, to sobie robicie coś takiego. Widzowie, co tam się dzieje? No dzięki Filip, dzięki, też cię pozdrawiam. Trzeba iść do przodu, nie do tyłu, widzowie. A kto idzie do tyłu, ten jest frajer. No sorry, że tak powiedziałem, ale taka jest prawda, widzowie. Nie ma co tutaj się, widzowie, złościć, tylko jest prawda. Ja wiem, widzowie, że niektórym to prawda boli. Ale ja coś powiem wam. Trzeba być twardzielem, a nie mięczakiem. Już tyle lat na YouTubie jestem, widzowie, że nic mnie nie przebije. Po prostu, widzowie, trzeba olewać takich ludzi, którzy tam robią jakieś tam ala rzeczy, prowokacje. Trzeba mieć to głęboko w dupie, widzowie. Co tam się dzieje? No, jak tam idzie wam subowanie kanału, widzowie? Łabawa. No właśnie. Ogólnie pozdrawiam Kwinta TV, pozdrawiam cię tego typu i dzięki za tą paczkę, zajebista jest paczka, pozdrawiam cię tego typu.
Łobabę. Już obiad przygotowany, widzowie. Trzeba iść do przodu, nie do tyłu. Tego typu. No, ciepło się zrobiło. Łobaben. Łobaben. Tego typu bęc. Coś mi brakuje, widzowie. Ja już wiem co. Widzowie, już wiem co. Wiem, niektórzy lubią ostre przyprawy. Ja akurat nie przepadam za ostrym, ale się zje. Tak się mówi, widzowie. Już jest wszystko zrobione. Widzicie, widzowie? Kobra przygotowała, ja tylko kluski git majonez tego typu. Zrobię. Łobabel. Nawet kobra dostaje. To jest taki obiad ala z podwieczorkiem tego typu, ale no cóż, takie życie. Jak wiecie o tym dokładnie, że od jutra maski trzeba nosić po ulicy. Łobabel. No ale cóż, takie życie. Nic się nie zrobi, widzowie.
Jak ktoś by chciał zamiast płacić za mandat, ja bym troszkę przestepował. Najpierw jest pierwszy mandat 500 zł, a później 30 tysięcy. Łobabę tego typu. No widzicie, widzowie. No ale cóż. Mam nadzieję, że ten wirus odejdzie od nas szybko. A co będzie dalej? Nic wam nie powiem, bo nie wiem. Ja za bardzo, widzowie, nie jestem w tematach, bo mnie to zbyt nie interesuje, bo nie mam na to czasu tego typu. Nie mam na to czasu, widzowie, na to, że tego. Ja akurat dzisiaj trochę tam oglądałem. A co będzie dalej? Nic nie wiadomo. Życzę wam smacznego tego typu. Subujcie kanał tak jak Bonzo TV, lajkujcie mój fanpage.